You can't climb. And if a purpose to your life is what you can't find, then go and help somebody else get on the grind. You gotta give a little just to get a little. Get off the sideline, get up in the middle, it'll change your world. Change your world.
Duele el alma, duele el corazón, solo quería poder vivir mejor. Duele el alma, duele el corazón, el no saber es el mayor dolor. Duele el alma, duele el corazón, si no sé lo que quieres ese señor. Pero cuando a mí me digan que me debo de cancha, haré todo lo contrario.
Sędzia zaczął pierwszą połowę spotkania. Ustawienie drużyny gospodarzy teraz na Państwa ekranach. Zespół gra dwoma napastnikami i drugą linią w układzie diamentu czy też rombu.
Chodzi tu o wyraźne wskazanie.
Dobrze arbiter reaguje już na samym początku spotkania, temperując zapędy gry faul. Zupełnie nieudany wślizg, niebezpieczne to było. Blisko pole karne, może strzelać. No, kto dopadnie do tej bezpańskiej piłki? Ten strzał może im dać prowadzenie. Gol! Rewelacyjnie to zrobili, kibice szaleją. To zaledwie ich pierwsza akcja zakończona strzałem, a już tak pięknie wykorzystana. Zasłużone owacje na trybunach. Pierwsza bramka w tym spotkaniu pada w szóstej minucie. Royce. Teraz przejęli to podanie i co dalej? No, jak widać, kontuzja okazała się nie być aż tak groźną, jak to wyglądało kilka minut. Z tej pozycji może uderzyć Ramos! Skuteczna interwencja, ale grają dalej. Jest okazja! Niestety piłka poszybowała daleko od bramki. No, nie nazwałbym tego zwycięskim pojedynkiem. Werner. Mario Götze. I piłka w rękach bramkarza. No, zastanawia się, czy nie strzelać.
Piris. Ładne, prostopadłe podanie. Finnbogason! Uderza! Gol! Piękna bramka, dzięki której wyrównują. Gol! Tak jest! Wspaniała postawa zawodników. Widać też tę radość kibiców na trybunach. Rewelacyjnie strzelił. Bramka zdobyta z takiego kąta. To się nazywa talent piłkarski w najczystszej formie. Sędzia pozwala kontynuować akcję.
Przywilej korzyści, bardzo słusznie.
Jedlin. Szkoda, że nie opanował tej piłki. Już blisko pola karnego. Długo rozgrywają piłkę, jakby wyczekiwali. Szansa! Bramkarz pewnie łapie piłkę. Pomimo faulu sędzia pokazuje, żeby grać dalej.
Ciekawe, co wyniknie z tego przywileju korzyści.
Uch, szkoda. Za szybko chciał ruszyć do tego podania. Spalony. A jednak żółta kartka.
Poczekał na przerwę w grze i teraz pokazał mu żółty kartonik.
Rafinha. W ostatniej chwili, ale udało się przejąć. No nie, takich zagrań nie akceptują kibice. Niestety, stracił piłkę. Świetnie przewidział Mario Götze. No, prosto w zawodnika z pola. Jest szansa. No i udało się odzyskać piłkę. Finnbogason. Blisko pole karne. Strzela! Brawo, brawo, świetnie broni tę trudną piłkę. Ramos. Dobre przejęcie w obronie, brawo. Próbował nawet udanie, ale nie opanował. Grając z kontuzją, nie jest przydatny dla drużyny.
Mario Götze wyminął obrońcę.
Dobrze, Bellarabi! Fantastycznie to broni. Sędzia pokazuje rzut rożny. Götze! Świetnie interweniuje. Brawo dla liniowego, jest spalony. Od rzutu z autu rozpoczną grę.
Dobra pozycja do oddania strzału. Zespół traci piłkę. Ładne dogranie, ale szansa na prowadzenie. I za chwilę rozpoczną od rzutu rożnego. Daleko wybijają. Robi się niebezpiecznie. To może być... Ale mu tam wyłuskał piłkę. Ramos. Mario Götze. Dobra okazja do oddania strzału. Gol, kapitalna sytuacja wykorzystana i dzięki temu prowadzą. Ta bramka nie powinna zaskakiwać, musiała w końcu paść, biorąc pod uwagę, ile oddali strzałów i jaką mają przewagę.
Rzeczywiście panują dziś na całym boisku i narzucili rywalowi swoje warunki.
Nadal nikt nie może być spokojny. Jest dwa do jednego. No, trwa oblężenie bramki rywala, długi okres wymiany piłek. Zobaczymy, czy będzie strzał. Łatwo, łatwo, za łatwo oddali tę piłkę. Ramos. No, może być groźnie. Mario Götze. Ależ piękna ucieczka, zrobił to fenomenalnie.
Szkoda, że wykończenie pozostawia tak wiele do życzenia.
Przejęcie piłki pod własnym polem karnym, dobra interwencja. Jung. Sędzia nakazuje kontynuację gry. Słuszna decyzja arbitra. Rzut wolny. Niebezpieczne zagranie, zupełnie nieudany ten ślizg. Ładny atak pozycyjny. Cierpliwie wyczekują na okazję do strzelenia bramki. No i mamy rzut wolny, będzie groźnie. Zupełnie nieudany wślizg, niebezpieczne to było. Aj, niestety, w mur. I będziemy mieli rzut rożny. Zagrał piłkę głową. Dobra główka, ale tuż obok celu.
Przez chwilę chyba sam myślał, że padła bramka. Chyba za bardzo podszedł pod piłkę.
W ostatniej chwili, ale udało się przejąć. No ciekawe, co powie teraz sędzia. Sędzia ukarał gracza żółtą kartką. No, umiejętnie przejął teraz obrońca. Dwa do jednego po pierwszym. Rozpoczynamy drugie czterdzieści pięć minut. Jedlin. Przejęcie w środku pola, teraz oni mogą zaatakować. Ryzykownie, ale udanie. Już blisko pola karnego. Kingsley Coman. Ależ rozumieją się bez słów. Kapitalne podania. No, będzie gol? Piękna interwencja. I za chwilę rozpoczną od rzutu rożnego. Jung. No, kto dopadnie do tej bezpańskiej piłki? Dobra pozycja do oddania strzału. Jest dośrodkowanie. Nie ma dośrodkowania. Dobra interwencja. Nie może być inaczej. Rzut rożny. Langkamp. Kapitalne wejście obrońcy. To byłby gol.
Fantastycznie wyręczył bramkarza.
Piris. Groźnie, ale zdążyli na czas. Götze. No, już blisko pole karne. No, to było ostre wejście.
Dośrodkowanie przejął obrońca. Ryzykowna, ale udana interwencja. piętnaście minut drugiej połowy już za nami. Strzał na wiwat, niepotrzebny, nieprzemyślany.
Nie mam pojęcia, po co to zrobił.
Blisko pole karne. Finnbogason będzie strzelał! Ale znakomicie budowany jest ten atak pozycyjny. Kapitalna gra z pierwszej piłki. Niestety stracił piłkę. Jest okazja! Jest gol! Wyrównująca bramka, proszę Państwa! Rewelacyjna postawa. Celny strzał i mamy remis. Teraz sprawa końcowego wyniku na nowo jest otwarta. Oba zespoły wciąż muszą walczyć o zwycięstwo. Jest dwa do dwóch. Nie ma gwizdka, sędzia nie przerywa gry.
Faul zauważył, ale uznał, że przywilej korzyści będzie bardziej zgodny z duchem gry.
Blisko pole karne, może strzelać. To może im dać prowadzenie. Piłka w siatce i prowadzą. trzy do dwóch. Różnica jednej bramki jest zawsze do odrobienia. Spodziewam się walki. Piris. No, zupełnie jakby byli na treningu, podają piłkę między sobą. Ładny atak pozycyjny. Cierpliwie wyczekują na okazję do strzelenia bramki. Ostatnie dwadzieścia minut meczu przed nami. Zobaczmy jeszcze raz bramkę dającą prowadzenie w tym meczu.
Fantastycznie umieścił piłkę w siatce, ocierając niemal lewy słupek, bez przyjęcia z obrębu pola karnego.
Bellarabi. Berner. Goetze. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Ładnie prowadzili tę akcję, ale przeciwnicy nie pozwolili jej dokończyć. Teraz przejęli to podanie i co dalej?
Skuteczna interwencja i znowu mają piłkę. Uderzenie. Broni i nie wypuszcza piłki z rąk. Przejęcie w środku pola, teraz oni mogą zaatakować. Mario Götze świetnie interweniuje. Piłka poza linią końcową i będzie rzut rożny. Baumgartlinger i wyłapał tę piłkę. Zapowiada nam się niezwykle ciekawa końcówka. Wszystko jeszcze się może zdarzyć. Robi się niebezpiecznie. Czy zdoła wyrównać? Jest bramka! Mamy remis znowu porówno na tablicy wyników. Proszę tylko spojrzeć, proszę Państwa. Mamy wyrównanie w tym spotkaniu. Jest remis trzy do trzech. Oba zespoły muszą teraz podjąć ryzyko i wykorzystać błąd rywala. Jedlin oddaje piłkę koledze. Ależ rozumieją się bez słów, kapitalne podania. Uderza! Stały fragment, rzut rożny. Czy przyniesie im powodzenie? Jeśli tak, to może być decydujące w tym momencie. Jung! Ależ wspaniale! To jest dzisiaj chyba najsłabszy zawodnik w drużynie. Zupełnie nie może się odnaleźć.
Nie wszedł dobrze w ten mecz.
Jest uderzenie głową na bramkę. No, gdyby nie spudłował, a tak remis. Spójrzmy wspólnie na statystykę rzutów rożnych obu drużyn. Blisko już do bramki. Szansa, by prowadzili na sam koniec meczu. Bellarabi! Pusta bramka, strzał i gol! Jest gol! Świetnie się spisali. Być może to decydujący moment meczu. Czasu już niewiele. Ależ to jest ważna bramka. Bardzo możliwe, że to była najważniejsza akcja całego spotkania. To trafienie może im zapewnić zwycięstwo.
Czekaliśmy na dogrywkę, na karne, a tymczasem to może być rozstrzygnięcie.
Royce? To może być ostatnia szansa na to, by wyrównać w tym spotkaniu. Strzela! Źle, że spudłował w tak ważnej sytuacji. Ewidentnie nie wytrzymał ciśnienia.
Tak, choć zwykle przy takich okazjach strzela bramki, to teraz musiały zjeść go nerwy.
Niewiele do końca i będzie rzut wolny po faulu. Szkoda, mieli okazję do zdobycia bramki, ale ją zmarnowali. Piris. Ta akcja w samej końcówce. Zaraz może być remis. Świetnie, brawa dla bramkarza. Koniec meczu, już nic się nie zmieni. Końcowy rezultat.